Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten czwartkowy poranek. Dzisiaj 13 czerwca. Mam nadzieję, że będzie to dla Was piękny, pozytywny dzień, w którym spełnią się Wasze marzenia i nic złego nie spotka Was i nie stanie na Waszej drodze. Spójrzmy teraz, co ma nam do przekazania nasza talia tarota, co takiego może nas w tym dniu spotkać, na co musimy szczególnie uważać. Dzisiaj, kochani, małe arkana, dziesiątka mieczy. Karta ta mówi o tym, że dzisiaj będzie dzień taki nostalgiczny, wypełniony może smutkiem, może taką niepewnością. Dzień, w którym coś się zakończy. Przyjdzie jakiś, nie chciałabym powiedzieć cios, ale może zdarzyć się coś, co sprawi, że poczujemy się bezbronni i poczujemy, że nie mamy wpływu na nic. Coś zakończy się, ktoś może od nas odejść, możemy dostać wypowiedzenie z pracy, coś zawali się nam na głowę, czego się nie spodziewaliśmy. Kochani, pamiętajcie, że nawet jeżeli coś się zakończy, to nie jest to takie złe, jak na początku nam się wydaje. Z każdego zakończenia mogą wypłynąć pozytywne rzeczy. Możemy z nich wyciągnąć pozytywne wnioski. Jeżeli kończymy jakąś relację, widocznie już nie jest nam po drodze z tym partnerem, z tą partnerką. Może za rogiem czeka ktoś nowy, lepszy, ktoś, kto nauczy nas więcej. Dlatego starajmy się i tak, i tak pozytywnie myśleć, bo pamiętajmy, że jeżeli myślimy negatywnie, to to samo przyciągamy. To, że dzisiaj wypadła taka karta, karta taka troszeczkę depresyjna, karta smutku, karta żalu, zamknięcia się w sobie, wcale nie oznacza, że ten dzień taki musi być. Karty tarota mówią o tym, co może się zdarzyć, ale uwaga, Wy macie realny wpływ na to, co się stanie, ponieważ wiedząc, co może się wydarzyć, sami kreujecie swoją przestrzeń. Więc jeżeli coś jest nie tak, afirmujemy, kochani, przyciągamy, zmieniamy w ogóle tok myślenia, nie skupiamy się na tym, co złe, skupiamy się na tym, co dobre. Afirmujemy do wszechświata, jest dobrze, jestem szczęśliwa, rozwiązuję swój problem. Mój problem jest rozwiązany. Pamiętajmy, żeby w afirmacjach nie negować pewnych rzeczy, czyli Nie mówimy, że nie dostaję wypowiedzenia, tylko mam nową pracę. Pracuję dalej na swoim stanowisku. Wszystko w danym momencie, tak? Nie negujemy, nie zaprzeczamy, ponieważ wszechświat nie wychwytuje słowa nie. No i afirmujemy szczęściem, pozytywnością i przyciągamy to, co dobre. Kochani, dzisiaj uwaga też na różnego rodzaju kradzieże, wypadki. No, mogą nas dotknąć mniejsze lub większe, także tutaj oczy szeroko otwarte, noga z gazu, uważajcie na torebki, portfele, telefony i tym podobne, ponieważ no, coś jest na rzeczy i może nas spotkać coś negatywnego. Możemy też poczuć się, kochani, dzisiaj odrzuceni przez kogoś, ale na spokojnie. Każdy z nas potrzebuje czasu na przemyślenie i na to, aby pobyć samemu. My też. Także może nie będziemy odrzuceni tak do końca, może to jest tylko po prostu taki dzień, o ile w ogóle taki będzie. Skupmy się na sobie dzisiaj, myślmy pozytywnie, a na pewno będzie bardzo dobrze i wszystko ułoży się po Waszej myśli. Tyle, jeżeli chodzi o kwestię tarota, a teraz spójrzmy, co takiego chcą nam pokazać, przekazać nasze kamienie szlachetne. Moja ulubiona część. O, i piękny kamień do dzisiejszej karty. Kwarc turmalinowy. Kochani, kamień, minerał o bardzo silnej, pozytywnej energii. Mieszanka kwarcu z turmalinem. Ja mam w swojej kolekcji, także zaraz Wam pokażę. Tak jak obiecałam, przyniosłam mój kwarc turmalinowy. Te czarne takie paseczki, drobinki to turmalin, ten biały to oczywiście kwarc. Kochani, my z zasady kojarzymy turmalin z kolorem czarnym, ale warto wspomnieć, że turmalin ma niesamowicie piękne, różne kolory. W starożytności wierzono, że turmalin spadł z nieba i przeleciał przez tęczę. Tęcza, czyli symbol nadziei, radości, odnowy. Tak bardzo pozytywny ma wydźwięk jako symbol. No i ta kolorystyka. Naprawdę różnego rodzaju kolory spotykamy przy turmalinie. Na początku, praktycznie do końca XIX wieku, wierzono, że Te kolorowe takie kamyczki to nie jest wcale turmalin. Myślano, że to inny minerał. Dopiero po badaniach końca XIX wieku, początku XX stwierdzono, że jest to rzeczywiście turmalin. Więc jeżeli spotkacie się na przykład z niebieskim czy z żółtym turmalinem, to nie jest kwestia oszustwa sprzedawcy, a tego, że właśnie taki turmalin istnieje. Dobrze, ale wracając do naszych właściwości, jeżeli chodzi o ten kamień. Zaczniemy od tych duchowych dzisiaj. Kochani, tak jak wspomniałam, bardzo energetyczny, pozytywny kamień. Oczyszcza naszą przestrzeń, oczyszcza aurę. Jest to jeden z najmocniejszych kamieni. Jest polecany osobom zajmującym się mediumizmem, jest polecany tarocistom, jest polecany osobom, które zajmują się właśnie duchowością. Wspiera nas energetycznie, oczyszcza naszą przestrzeń i nas z różnego rodzaju negatywnych energii, myślokształtów czy obecności różnego rodzaju niskowibracyjnych bytów. Co jeszcze? Sprawia, że bardziej optymistycznie patrzymy na świat. Rozpala w nas tą iskierkę pozytywności i wiary, że poradzimy sobie ze wszystkim. Sprawia, że nie zamykamy się na to, co złe i negatywne, ale zaczyna nam się chcieć. Wierzymy, że nam się uda. Co jeżeli chodzi o kwestie teraz zdrowotne litoterapii? Kamień ten jest świetny, jeżeli chodzi o neurologiczne rzeczy. Pomaga przy łagodzeniu zawrotów głowy, bólów migrenowych głowy. Niektórzy twierdzą, że także przy napadach padaczkowych sprawia też, że łatwiej nam się jeździ autem. To zwłaszcza dla osób, które mają chorobę lokomocyjną, którym jest niedobrze jadąc w dłuższej trasie. Połączenie tych dwóch minerałów jest też świetne, jeżeli chodzi o wspomaganie leczenia alergii i systemu immunologicznego, czyli odporności. Więc jeżeli często chorujemy, a jest to połączone gdzieś tam właśnie z kwestią immunologii, na pewno kwarc turmalinowy nam pomoże, złagodzi te objawy i tą odporność nam wywinduje do góry. Pomaga także przy bólach stawów, bólach reumatoidalnych, a także przy bólach kostnych, zwłaszcza jeżeli chodzi o kręgosłup.
Dobrze, tyle jeżeli chodzi o naszą kartę dnia, o kamień. Pamiętajcie, myślimy pozytywnie, przyciągamy wszystko to, co pozytywne. Nie skupiamy się na negatywnych rzeczach, które są wokół nas, ponieważ po prostu to będziemy przyciągać i zwielokrotniać. Ja Wam serdecznie dzisiaj dziękuję, że byliście ze mną. Pięknego, cudownego, radosnego dnia. Do zobaczenia jutro.